Sponsorem odcinka jest S F D, największy sklep z odżywkami i suplementami oraz żywności dietetycznej w Polsce.
Sprint Rowery. Ulubione sklepy rowerowe w Polsce. Dobra, witam wszystkich. Hubert Mściwujewski, Mati M M A.
Siema, siema. Dzisiaj K jeden.
No właśnie, dzisiaj, dzisiaj, dzisiaj K jeden. Opowiedz całą historię, jak to się stało, że w ogóle zawalczyłeś dzisiaj, bo ja wchodzę, słuchaj, wchodzę na halę i patrzę, a ty w owijkach. Ja mówię, o co chodzi?
O co chodzi? To content na TikToka kręciłem, <laughs> nikt o tym nie wiedział. Nie, dwa dni temu się dowiedziałem o waleczce. Dzisiaj tak naprawdę, tak naprawdę ustalaliśmy, w czym się bijemy, czy boks, M M A, K jeden i tak to wyszło. Ale mam nadzieję, że, że fajna, chociaż trzecia runda, bo wiem, że dwie pierwsze to była taka porażka, że ja pierdolę, nie?
No, trochę tak.
Nie, dwa, że to jest do poprawy, ee, ale, ale to się już, to się wyklepie.
To się wyklepie. Słuchaj, e, ciężkim rywalem?
E, jeszcze raz?
Był, czy był ciężkim rywalem twój przeciwnik?
Stary, nie trafi mnie w twarz, nie? Trochę mnie podrapał, aczkolwiek wiesz, szacunek, że wziął wal-, walkę, no nie? E, nie spodziewałem się, że przyjmie, ale za to szacunek, naprawdę twardy łeb ma. Stary, napierdziela mi tutaj noga trochę, nie?
No.
Ale że on stał po pierwszym haju, to jest dla mnie chapeau bas, naprawdę.
Ty, no dobra, ale jak to jest? Bo e, strzelam, że zawsze walki brane na ostatnią chwilę są dobrze płatne. Dobrze posmarowali czy nie?
Nie mam na co narzekać.
Tak?
Nie mam na co narzekać, naprawdę.
Ale sam negocjujesz, czy masz jakiegoś tam menedżera?
Wiesz co, mam, men-, mam menadżera Czarka, ale też do tego przyczynili się moi sponsorzy, których aż siedmiu, aż siedmiu da-, udało się uzbierać.
No dobra, ale sponsorzy ci nie dają pensji tutaj, no nie?
E, pensję, ale drugą pensję.
Tak?
Drugą pensję, można powiedzieć, tak. Naprawdę, nie ma na co narzekać.
Czyli co? W końcu się udało wkręcić do tych freak fightów.
W końcu, w końcu, w końcu się udało i teraz będzie młyn, e, ogień w szopie.
Ja ciebie zawsze tak e, kojarzyłem z TikToka, głównie od tych takich dwóch bliźniaczek, żeby tam...
One są tutaj?
Tak?
No oczywiście, że są. No raczej, są, są, są.
Kibicowały czy nie?
Były, darły się tam, nie wiem, czy stanik jakiś nie poleciał na scenę, nie? Ale mogło mi się przewidzieć.
I je, jeszcze z Alenikiem.
<laughs> Tak, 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 tak. Bo ostatnio, ostatni okres przygotowawczy w sumie, bo miałem mieć walkę, później nie miałem mieć walki, wyszło, że mam, ale ciągle byłem tak naprawdę w sumie w treningu. Ostatni okres przygotowawczy Alenika spędziłem w W C A od środy, takie sześć mocnych jednostek jebnęliśmy, e, co zaowocowało baletem w sobotę, jego urodzinami. On nie pił, się przygotowuje do narodowego oczywiście.
No, na pewno, na pewno.
E, ja wypiłem parę drinków, e, and that's all, nie?
No dobra, e, pamiętam, to ty miałeś spinę u mnie na wywiadzie z ciosem, czy nie?
Było, było, ale już mamy dobre stosunki, że tak to ujmę.
Tak? Pogodziliście się?
Dobre stosunki, nie mam na co narzekać, że tak to ujmę. No dobra, no mamy jednego menadżera, nie?
Na pewno?
No to, to...
A, okej. Czyli on musiał was pogodzić.
Także... Można tak powiedzieć.
Słuchaj, ostatnio też widziałem, że dodałeś TikToka z budowy. Normalnie teraz pracujesz?
Tak, ja normalnie pracuję, wiesz, tam to, że, to, że te wszystkie robole, znaczy tfu, robole, gdzie to ująłem, nie, nie robole, te wszystkie smutne osoby z z TikToka twierdzą, że mam dwie lewe ręce. Zaskoczę was. Potrafię elewację, człowieku.
Tak?
Elewację, ocieplę ci chatę, podbitkę zrobię, tynk położę. Ostatnio tynk kładę nawet. A dzień przed wyjazdem jeszcze o siódmej rano pomagałem tynk kłaść.
Tak?
Dwie godziny na robocie, stary, normalnie. No ale to...
Bo tam <laughs> widziałem komentarze, że w końcu wziął się za normalną robotę, nie?
O... W końcu się wziął za robotę! <laughs> Ale zawsze pracowałem, stary, wiesz, ja nigdy tego nie ukrywałem. Ja byłem też dostawcą, kurczę, mrożonek, nie mrożonek, zajebista robota, stary. Lody, kurwa, w lecie. Masz opoton tego wszystkiego. A fa- też fajne dziewczyny na sklepach były.
Ale nie, czekaj, jak jesteś dostawcą lodów, no to nie możesz ich jeść, no bo one są gdzieś, wiesz, dostarczone.
A jak przypadkiem się, a jak się przypadkiem z kartonu wywaliło na ziemię, stary?
A, słuchajcie, to ja znam takich, co przypadkiem im kilka kosiarek spadło z tira, jakieś hulajnogi, nie?
Nie no, bez przesady to. Nie porównujmy kilku tysięcy do dwóch złotych na przykład, ty. Dobra, zdarzyło się czasem zjeść, no nie ukrywam.
No dobra, nie, no to słuchaj, to jeszcze jest okej. Ehm, długo się kręciłeś wokół tego świata, teraz się udało, myślisz, że uda się tutaj zostać, bo wiesz, to, że zawalczyłeś, to też nie jest wyznacznik, że zostaniesz tutaj na dłużej.
Tak naprawdę nie pokazałem nic na konferencji, a mam duszę zadymiarza, stary, uwierz mi, że to na następnej możliwej okazji, a będzie. E, pokażę, zademonstruję. Mogę pokazać po prostu tylko walkę, no nie? I, i to wszystko, no co innego mogę tu zrobić w tej walce? No nie wiem, kurczę, no. Znokautowałem, myślę, że fajne zakończenie. Nie było żadnej decyzji sędziowskiej, dostał, dostał ładne, ładne K O według mnie. E, tyle.
Ty w M M A się gdzieś biłeś, bo ja pamiętam, tylko przegrałeś chyba ostatnią walkę, nie?
A, dostałem takie K O w Anglii, że, że szczękę miałem połamaną ogólnie.
Co ty gadasz?
Przysięgam, naprawdę, mogę ci spokojnie pokazać, naprawdę, dostałem takie K O, takiego ziomka, że to jest hit, nie? Pamiętam tylko to przebudzenie, takie światło na mnie pada, no nie? You're, you're right, you're right, no yeah, yeah, a później, później idę stary, drastyczne stary, naprawdę, że, no nie wiem, od tego zęba powiedzmy, odchodziła mi w bok wszystko, weź, nie chcę tego wspominać, przejebane, naprawdę przejebane, szczena była złamana po haju, dostałem.
Czyli dostałeś mocno na pi, nie dokończymy, nie?
Tak, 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 można tak to ująć, naprawdę, ale mocny chłop. Teraz widziałem chyba zawodowy rekord pięć zero bodajże.
Czemu masz e, M M A w nazwie? Trenowałeś bardzo, no czy no to teraz wiem, no że właśnie walczyłeś, ale chciałeś pójść w tę stronę, czy nie?
Tak, a jak
Czy po prostu tak wiesz, chciałeś trochę, żeby tam dziewczyny na TikToku mówiły, o zabójca, nie?
to jest, to jest efekt uboczny, a tak naprawdę to był mój cel, stary, jak TikToka założyłem. Zauważ, że tam u mnie...
To co, mieć w nazwie M M A, czy jak?
To było kontrowersyjne, nie? A nie? Ziomek tańczący do disco polo, wali melanż co weekend i on czemu on ma w niku M M A? To nie, coś nie jest...
Szczerze, mordo, nigdy bym w ten sposób nie pomyślał, nigdy.
Nie? A w jaki sposób to, to przekminiłeś na przykład?
Nie, no po prostu sobie mówię, jakiś tam ziomek sobie dał M M A, wiecie, kolejny jakiś tam zabijaka, e, osiedlowy wirażka, no nie?
Gdzież, no co ty stary, nie, naprawdę, ja się nigdy nie byłem tak na ulicy. Nigdy w życiu, nigdy nie miałem takiej styczności, nigdy w życiu, ja jestem naprawdę ugodową osobą, serio.
Serio? Tylko na ulicy TikToki nagrywałeś, tańczyłeś.
Tak, na ulicy to prawda, do tego muszę się przyznać, nie chlubnie, ale tak.
Słuchaj, no dobra, kto dalej? Z kim chciałbyś zawalczyć? Kogo byś chciał wyzwać do pojedynku? To jest twoja chwila, twój moment.
No to na celowniku jest żonojebca Szeliga. Jak można zrobić gaming room z pokoju trenera, człowieku? No nieporozumienie jakieś. Trzeba to, wiesz, wybić z głowy, a jak nie, to koro.
Skoro tu był, widziałem, że, się, że już tam się widzieliście, więc tego nie będę ciągnął, tego tematu, ale no, Szeliga, słuchaj, mocny rywal.
Szeligę? Pff, człowieku, on jeszcze szybciej płynie niż z Gregiem. M M A? Kurwa, mordo. To nie będzie pierwsze moje dwie rundy dzisiaj, od razu będzie trzecia runda z dzisiaj u niego, nie? Sięg.
A nie, a nie, a nie obawia się powtórki z Anglii?
Z Anglii?
No ma kurde ten przecież, wiesz.
Ma pierdolnięcie, nie mogę mu tego ująć, no nie? Ale to jest napompowana pompka jak na moje, nie? Stary, kurwa, on jest po prostu duży, nie wiem dlaczego ma taką w ogóle legendę. Według mnie on ma taką legendę przez to, że bił się z Parkiem. No walił cepami, bo walił. Nie wiem, z Bandurą
Złamał szczękę Krystianowi Pudzianowskiemu.
tego nie słyszałem na przykład, ale no to wtedy stary był na takiej bombie, podejrzewam, że to jest hit.
Fen dwadzieścia osiem, wiesz?
Teraz chyba trochę z tego zszedł, bo już nie jest taki duży. Nie robi na mnie wrażenia, naprawdę, jest taki, nie wiem, na luzie.
Skąd taka niechęć do Piotrka?
Stary, no kurwa, no trzeba mieć trochę zasad, nie? Nie mówię, że ja jestem wyznacznikiem moralności, no nie? <laughs> Proszę Panie Boże, ale kurwa, no nieporozumienie dla mnie, naprawdę nieporozumienie to co...
Przecięliście się gdzieś kiedyś, czy nie?
Nie, jeszcze nie mieliśmy okazji.
Jakbyście się przecięli, strzelam, że no Piotrek na pewno do niego dojdzie, yy, to co powiedziałeś. Piotrek też ma...
Mam nadzieję, nie?
Tak?
Kurwa, stary.
Ale już podtrzypywałeś go gdzieś wcześniej, czy, czy nie?
Nie, stary, ja nie mam, na TikToku na przykład tak nie robię, bo to trochę działa inaczej. E, tam family friendly w miarę content jest, ale jak już mam okazję, no to... No ta osoba, która nie, nie odpowiada mi naprawdę, nie?
No słuchaj, mierzysz wysoko, bo mówię, ja wiem, że dla ciebie nie, ale wiesz, na przykład po tym, co dzisiaj pokazałeś, no to kurczę, no Piotrek, słuchaj, no moim zdaniem, no właśnie nie, właśnie w drugą stronę, właśnie w drugą stronę, właśnie w drugą stronę.
Obstra, obstra gacie, nie? Nie, nie obstra gaci. Człowieku, wybiję. Wybiję mu to z tego beretu, takiego kocmołucha, kurwa, na pierwszą rundę. Serio. Stary. Co taki kocmołuch może ci zrobić napompowany? Pomacha, trochę pomacha, zmęczy się, to będzie to samo. Cofka, bomba.
Czyli co, łatwa walka dla ciebie, tak?
Czy łatwo zobaczymy, jak do tego dojdzie?
Powiedziałeś pierwsza runda, no.
Eee, no mówię, ja dałem chujowe dwie pierwsze rundy, jestem tego świadomy, ale z nim jakby do tego doszło, to ogień piekielny od kurwa pierwszej rundy, tak jak był w trzeciej, nie? Wyczekanie, wyczekanie, bombka. Dream Team stary mam, tak naprawdę wszystko dopięte na ostatni guzik. E, trener naprawdę, Konrad wszystko do, podopinał i trening motoryczny, i siłowy, kurczę, wiesz, M M A rozpisane prze, przepięknie, no nie? Jestem mega, mega wdzięczny.
Czyli co, plan dalszy jakiś jest na siebie.
Plan taki, bijemy kocmołuchów ee, i tyle.
To się jeszcze do nich zalicza.
<laughs> Do kocmołuchów? Kurczę, musiałem przemyśleć, ale tak pierwsza myśl jak wpadła, nie? No to ten, co strzela trochę z ucha, nie?
No słuchaj, Piotrek na pewno nie będzie zadowolony po tych twoich wszystkich tutaj słowach zaczepkach.
Ale to nie jest kon-, to nie jest koncert, to nie jest koncert życzeń. <laughs>
No ja wiem, że to nie jest koncert życia, ale wiesz, ale, ale ja znam Piotrka i wiem, że on też no, potrafi się y, mocno odpalić.
No jak w C S-ie, że cyckam, cyckami będzie strzelał, jak się będzie napinał do mnie, czy nie?
A nie widziałem tego, nie widziałem tego.
<laughs> Kurwa, strzela za łupy, to pół, tylko cycek rusza, nie? Pół, kurwa. Stary, no.
E, Alan ci pomaga w tym świecie freak fightowym? Jakoś
Jest bardzo dobrym kolegą, naprawdę jeden z nielicznych, w którym się trzymam od początku. E, nigdy się na nim nie zawiodłem i no nie, no nie mogę na niego złego słowa powiedzieć, no nie.
tańczycie razem.
Tańczymy, balecik, tu coś, wiesz, piruecik.
Ale najlepiej z, z was wszystkich i tak tańczy moim zdaniem Sequento.
No jest, nie powiem, że nie, no ma, ma to coś, nie? No nie, mo nie można powiedzieć, ale jest w chuj tak charakterystyczny, stary, no nie, no nie powiesz, że nie.
A czy nie, no stary, no jego taniec jest po prostu e, taki fajny, naturalny.
Ta, no to jest, ale, ale tatuaże też to dodają, nie powiem, że nie, stary. Jakby nie tatuaże, to może tak by nie było tak charakterystyczne.
Ale mi nie chodzi o jego, e, wiesz, nie wiem, ten tatuaż czy coś, tylko ten po prostu taniec, nie?
Po prostu sam taniec? No to też prawda.
Tak, ma ten luz taki, no.
Tak, jest, jest, jest amerykański, ale ja mam większy.
Ma ten luz, no.
<laughs> Nie no, żartuję, pozdro, pozdro z Kulek.
Tak. To co, ostatnie e, kilka słów do Szeligi i kończymy.
Jak nie obstra gaci, to się widzimy w klatce, dostanie e, po uchu, po ucho, za ucho go wytargam. KOCMOŁUCH będzie wiedział, gdzie jest jego miejsce. Tyle.
Co mi, zosta- e, co mi zostało dodać? Trzymaj się, dziękuję ci bardzo.
Dzięki wielkie. Strzała.